Siema, dzisiaj zrobię sobie opening dwóch megaboxów. A te skrzynki zostawię sobie na kolejny opening. Dobra, zaczynamy. Teraz wypowiem zaklęcie Smila. Czary mary hokus pokus, w tej skrzynce jest twój stary. O kurna, nie przyszedł ten stary. Ale szybko musi wrócić. Fajnie, 8 gemów. Teraz otworzę megaboxa na 10 tysięcy pucharków. Uwaga, czy przyszedł twój stary? O kurna, nie przyszedł ten stary. Znowu te 8 gemów. Jeśli się spodobało, to zostaw lajka. I zostaw suba na kanale. Elo.